Selfieman Wybory dwa tysiące czternaście. O siódmej rano w niejednym mieście, gdy się komisja zebrała, grupa wyborców poszła głosować, niejedna urna czekała. Wszedł do lokalu, nie trzasnął drzwiami, trochę kultury od rana. Do głosowania wziął cztery karty, w tym jedna zbroszurowana. Nazwisko swego znał kandydata i wiedział, z jakiej partii jest. Zawsze głosował, nie pożałował i skreślił kilku, bo miał gest. Kiedy trafiło to do systemu, ten się zawiesił, potem padł. Ludzie z komisji też do dymisji przez taki jeden głupi żart. Wynik nie zgadza się z prognozami, albo prognozy poszły w las. Na nową partię głosów nieważnych głosuje ciągle wielu z nas.